Będziesz zbierać kwiaty, będziesz się uśmiechać, będziesz liczyć gwiazdy, będziesz na mnie czekać. I ty, właśnie ty będziesz moją damą. I ty, tylko ty będziesz moją panią. Będą ci grały skrzypce lipowe, będą śpiewały jarzębinowe drzewa, liście, ptaki wszystkie. Będę z tobą tańczyć, bajki opowiadać, słońce z pomarańczy w twoje dłonie składać. I ty, właśnie ty będziesz moją damą. I ty, tylko ty będziesz moją panią. Będą ci grały nocą sierpniową, wiatry strojone barwą i słońcem. Będą śpiewały, śpiewały bez końca. Będziesz miała imię jak wiosenna róża. Będziesz miała miłość jak jesienna burza. I ty, właśnie ty będziesz moją damą. I ty, tylko ty będziesz moją panią. Jeszcze raz będziemy śpiewać piosenkę, jeszcze raz będziemy śpiewać piosenkę, jeszcze raz, jeszcze raz. Będziesz zbierać kwiaty, będziesz zbierać kwiaty, będziesz się uśmiechać, będziesz liczyć gwiazdy, będziesz na mnie czekać. I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią. Będą ci grały skrzypce lipowe, będą śpiewały jarzębinowe drzewa, liście, ptaki wszystkie. Będę z tobą tańczyć, bajki opowiadać, słońce z pomarańczy w twoje dłonie składać. I ty, tylko ty, i ty, właśnie ty, i ty, właśnie ty będziesz moją damą. I ty, tylko ty będziesz moją panią. Będą ci grały nocą sierpniową wiatry strojone barwą i słońcem. Będą śpiewały, śpiewały bez końca.
Będziesz miała imię, jak wiosenna róża, Będziesz miała miłość, jak jesienna burza. I ty, właśnie ty będziesz moją damą. I ty, tylko ty będziesz moją panią. Ten cudny utwór, ta przepiękna muzyka i słowa powstały w 1968 roku, 51 lat temu. Tą piosenkę, tę piosenkę, ten utwór, to arcydzieło stworzył Marek Grechuta, gdy miał 23 lata. Marek Grechuta żył 61 lat, urodził się w 1945 roku i żył do 2006 roku. Zmarł 13 lat temu. W 1968 roku popełnił ten piękny utwór Będziesz moją panią. Miał w 68 roku 23 lata. Jest to coś wspaniałego, co zostaje w uszach na zawsze. Ktoś, kto słyszał, ktoś, kto widział, jak Marek wykonuje ten utwór, to się zapamiętuje na długie lata, a zawsze można sobie przypomnieć na YouTubie. Będziesz zbierać kwiaty, będziesz się uśmiechać, będziesz liczyć gwiazdy, będziesz na mnie czekać. I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią. Będą ci grały skrzypce lipowe, będą śpiewały jarzębinowe drzewa, liście, ptaki wszystkie. Będę z tobą tańczyć, bajki opowiadać, słońce z pomarańczy w twoje dłonie składać. I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, Będziesz moją panią. Będą ci grały nocą sierpniową wiatry strojone barwą i słońcem. Będą śpiewały, śpiewały bez końca. Będziesz miała imię jak wiosenna róża. Będziesz miała miłość jak jesienna burza. I ty, właśnie ty będziesz moją damą. I ty, tylko ty będziesz moją panią. I ty, właśnie ty będziesz moją damą. I ty, tylko ty będziesz moją panią.
Moja piękna suczka, moja mała czarna, moja piękna suczka jest idealna. Komu się podoba, kto chce z nią przebywać, kto chce mieć ślicznotkę na 15 lat. Ma wszystko idealne i śliczne, jest zdrowa, rozkoszna, cudeńko moje malutkie. Będziesz zbierać kwiaty, tak? Co jeszcze będziesz robiła? Będziesz bajki opowiadała? Chyba nie, ty nie umiesz bajek opowiadać. Ja tobie bajki opowiadam. Ach, ale takie bardzo bajki prawdziwe. Bo ty jesteś jak z bajki. Będziesz zbierać kwiaty? Będziesz się uśmiechać? Będziesz liczyć gwiazdy? Będziesz na mnie czekać? I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią. Tak, panią. Będą ci grały skrzypce lipowe, będą śpiewały jarzębinowe drzewa, liście, ptaki wszystkie. Będę z tobą tańczyć, bajki opowiadać.
Słońce z pomarańczy w twoje łapki. <laughs> Słońce z pomarańczy w twoje łapki składać. No. Ty tunia malunia. I ty właśnie ty. Tra, ta, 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 ta. Tak, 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 tak. I ty właśnie ty będziesz moją damą. Psią damą. <laughs> Ale nie, noskiem to tu mi nie. Do obiektywu noskiem nie, bo mokry nosek i będzie plama na okienku, na szkiełku. No. I ty tylko ty będziesz moją panią. Panią. Och, ty mała żabko kocha. <laughs> Tylko powiedzieć coś takiego od razu się emocjonuje, od razu się... Ach, to moja żabuchna, nie mogę, nie mogę z tobą, nie mogę wytrzymać. Uciekaj. To jest moja tarcza obronna przed tobą, tak, podusia, podusia. Bawimy się na podusie? Hmm? Ech. No chodź do obiektywu, nie uciekaj, lalko. Och, ty taka, ciakaraka taka, ciakarakapa, ciukurukutuku, ciukurukutu. I jeszcze jedna zwrotka. Będą ci grały nocą sierpniową wiatry. Ciu, wiatry strojone barwą i słońcem. Będą śpiewały, śpiewały bez końca, ale to wiatry będą śpiewały. Będą ci grały nocą sierpniową. Wiatry strojone barwą i słońcem będą śpiewały, śpiewały bez końca. I co, boisz się, tak? Boisz się, ale czego się boisz? Czego się boisz? Podusi? No przestań. No przestań podusi się bać. Patrz, podusia jest fajna. No, no fajna jest. Powąchaj sobie. Fajna podusia jest. Nie lubisz piosenki? <clears throat> Jeszcze ostatnia zwrotka, kotku. Chcę ci jeszcze ostatnią zwrotkę, co? Zadedykuję ci. Będziesz miała imię jak wiosenna róża. Będziesz miała miłość jak jesienna burza. Nie, ty nie będziesz miała burzy, ty będziesz miała wszystko gładziutko, delikatnie, jak jedwab. Jak lustro wody, spokojne, gładkie. Życie gładkie jak po masełku. No.
Będą ci grały nocą sierpniową wiatry strojone barwą i słońcem. Będą śpiewały, śpiewały bez końca. Nunka, naprawdę. Będziesz miała imię jak wiosenna róża. Będziesz miała miłość jak? To się okaże, jak cię będą miłowali. Chyba będą cię mocno kochali. No niuńka, no niuńka, jesteś stworzona do miłości. Cik, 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 cik. Wyłączamy. Zapraszamy na następny filmik. Bez piosenki. Następny filmik będzie bez piosenki. Żegnamy się z Państwem na chwileczkę tylko. Do następnego filmiku.